Najbardziej odjechany portal motocyklowy motobanda.pl.
Dzisiaj zrobiliśmy dla Was starcie gigantów w świecie małych 125. Z jednej strony mamy Yamahę ultrasportową YZF R125.
Z drugiej strony mamy mega popularną i super wytrzymałą Hondę CBR 125.
Na pierwszy ogień idzie Yamaszka. Yamaszka jest sprzętem, który bezpośrednio nawiązuje do swoich większych braci i dzięki temu ma bardzo dużo sportowego charakteru. Zarówno pozycja, jak i silnik tej Yamahy jest mocno usytuowany na sport, w przeciwieństwie do Hondy.
Tak, Honda, pomimo że jej wygląd zmienił się na korzyść w porównaniu do swojego poprzednika, w tej chwili przednia owiewka przypomina nieco modele RR, to jest to motocykl wizualnie i fizycznie znacznie węższy od chociażby Yamahy, przez co tak naprawdę wygląda jak 50, nie 125.
Kiedy dwa motocykle ustawimy obok siebie, patrzymy na Yamahę i myślimy tak, ten sprzęt ma dużą pojemność. Z kolei Honda od razu zdradza swoją małą pojemność i swoją małą moc.
Można by powiedzieć, że nawet wygląda na mniejsze niż jest w rzeczywistości.
Dokładnie, jeżeli już wspomnieliśmy o mocy, możemy powiedzieć, że Yamaha odstawia Hondę w każdej prędkości obrotowej.
Teoretycznie różnica nie powinna być duża, ponieważ tutaj mamy 15 koni, tutaj mamy około 13 koni. Wagowo jest delikatnie na korzyść Hondy, jednak w praktyce dzięki temu, że Yamaha ma tej mocy trochę więcej i oddaje ją zdecydowanie wyżej, wyprzedza Hondę w momencie, kiedy Honda zaczyna łapać zadyszkę, Yamaha pokazuje, co potrafi.
Nawet jeżeli w bezpośrednim starciu zepsujecie start na Yamasze, ona na dystansie i tak dogoni Hondę. Podobnie sprawa ma się ze hamulcami. Hamulce w tym motocyklu są bardzo ostre, pompa Brembo obsługuje zacisk tej samej marki i naprawdę dają radę. U Hondy jest trochę gorzej.
W Hondzie możemy powiedzieć, że hamulce są sprawne, wyhamowują ten motocykl, natomiast nie można powiedzieć, że mają jakikolwiek pazur. One po prostu działają sprawnie.
To, co przemawia na korzyść Hondy, to jej łagodna charakterystyka, nawet jak na 125, no i bardzo wygodna pozycja, której próżno szukać na Yamasze.
Ten silnik, mimo że jest znacznie wolniejszy od Yamahy, nie można powiedzieć, że jest mało dynamiczny. Po prostu spektrum całej tej mocy jest dostępne w średnim zakresie obrotów, wtedy ten motocykl przyspiesza dosyć dynamicznie, natomiast po przekroczeniu 8000 wyraźnie zaczyna się męczyć.
Naszym zdaniem Yamaha bardziej jest skierowana do posiadaczy prawa jazdy A1, którzy szukają motocykla, który będzie jak najbardziej nawiązywał do pełnolitrażowych sprzętów, no i będzie ultrasportowy.
Natomiast ten motocykl bez problemu może przypaść do gustu osobom, które mają prawo jazdy kategorii B i przesiadają się na motocykl. Bardzo niskie spalanie, niewielka masa, świetna poręczność w mieście i zawracanie w każdych warunkach.
Tak jak dalej wspomniał, na korzyść Hondy przemawia jej zwrotność. Mamy tutaj węższe opony niż w przypadku Yamahy.
Ma to swoje plusy i swoje minusy. Yamaha będzie bardziej stabilna w szybkich zakrętach, ale Hondą łatwiej nakręcimy w mieście i w ten sposób staje się to motocykl bardziej miejski.
Staje się to idealny sprzęt do dojazdów, do pracy, do szkoły. Sprzęt, który jest niezawodny, sprawdzony przez setki użytkowników, miliony użytkowników, a nawet stunterów, bo na naszym rodzimym rynku ten model bardzo chętnie jest wykorzystywany przez młodocianych stunterów.
Oba motocykle to bardzo ciekawe propozycje w swojej klasie i w obu sprzętach widać charakter ich marek.
Z jednej strony Honda pozostaje bardzo liniowa i przede wszystkim nastawiona na walory użytkowe.
Z drugiej strony mamy Yamahę, która nie uznaje kompromisów, jest motocyklem bardzo sportowym i skierowana do młodszych odbiorców.
Po więcej testów klasy 125, a także większych motocykli oraz opinie ich użytkowników zapraszamy na motobanda.pl.